Siemaneczko, chciałbym was zap- zaprosić na kanał FrodoPinguin, to jest mój nowy kanał, e, chyba dziesiąty. Na tym kanale już się postaram nagrywać i już nie zmieniać nazw i chcę, żeby ludzie mnie zapamiętali jako FrodoPinguin. E, awatar taki sam zostanie, banner i takie same różne rzeczy. Będą oczywiście live, let's play, ciekawostki. Głównie na moim kanale będę nagrywał Team Fortress dwa. Mam nadzieję, że pomysł wam się na kanał spodobał i mam nadzieję, że polubicie mój kanał, więc, będę, więc dajcie like i subskrypcję, to będzie mnie motywowało do dalszej pracy. Oczywiście nie będę się narzucał tymi subskrypcjami, jak niektórzy youtuberzy, którzy ciągle przez cały film daj lajka, daj lajka, daj lajka. Nic o grze nie powiedzą oprócz jednego słowa, a o jeden do dziesięciu oczywiście to będzie, będą same lajki i subskrypcje, tak? No i tylko oni z tego zarabią, wy nie będziecie, jak dacie tego lajka, to może wam się doda film do ulubionych, ale za to oni zarobią więcej niż wasz, yy, niż wasi rodzice, więc yy, ja, ja tam nie, da, nie daję lajków takim PewDiePie i tak dalej, choć lubię bardzo PewDiePie, jego nawet subskrybuję, bo to mi się akurat należy, że codziennie wrzuca po dwa filmy i się sta- wrzucam chyba nawet. E, i się starał od samego początku, żeby i nie zmieniał nazwy, to gratuluję dla niego, bo ja chyba zmieniałem miliard razy nazwę, a on od początku PewDiePie się nazywa. I teraz chciałbym nazywać się tylko FrodoPinguin, nie zmieniam już nazwy. Ten nick zawsze był we mnie i już nigdy nie zmienię nazwy. Mój pomysł oryginalny na nazwę FrodoPinguin to już jest koniec. Taki sam awatar, banner, koniec. Będę tak nagrywał i chcę, żeby mnie takiego zapamiętali, jakim jestem. I chcę, żeby wam się odcinki spodobały. Ciekawostek nie może zabraknąć z Team Fortressa, bo głównie Team Fortress, jak powtarzam, wiem, że powtarzam, ale muszę się powtórzyć, bo bez tego nie będę żył, że głównie Team Fortress będzie się znajdował na moim kanale. No i też potem będą już takie różne gry, że na przykład Call of Duty, C S, ale to już potem, naprawdę, jak już ten, jak już ten T F się skończy, oczywiście Overwatcha też nie zabraknie.
Niedawno sobie właśnie zakupię, yy, znaczy niedługo sobie, niedawno, matko, co ja gadam, sorry, jestem trochę niewyspany, jest godzina jedenasta prawie, ja wstałem tak parę minut temu i od razu się wziąłem na nagrywanie za nowy kanał, żeby tylko mieć. Z góry już mówię, że mam dwadzieścia trzy subskrypcje, bo nagrywam na tym starym kanale, gdzie miałem osiem lat i miałem biały duch i nagrałem jeden film i miałem tam czterdzieści łapek w górę, a dwadzieścia w dół. E, no niestety, a połowa na połowa była oczywiście ta nie, nie za mną, ale dobra, Biały Duch się nazywał i teraz zmieniłem sobie baner, tło i to stąd mam te dwadzieścia trzy subskrypcje. No dobra, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Zapraszam was gorąco do tego. Będę się starał profesjonalnie robić odcinki. Jeśli będziecie uważać, że tak będzie profesjonalnie, to dajcie tę łapkę naprawdę, bo to będzie motywowało mnie do dalszej pracy i coś mnie zmotywuje z tych dwudziestu sześciu subskrypcji chcę dobić do dziesięciu tysięcy. Na razie z tego nie zarabiam, ja, ja nie chcę zarabiać z YouTube'a. Po dziesięciu tysięcy subskrypcji tam będę chciał zarabiać jakieś grosze, ale na razie tylko pasja. Pasja się tylko dla mnie liczy, nie hajs. Dobra, odcinek się spodobał. Jeśli tak, jeśli nie, dajcie łapkę w dół albo w górę. Zależy jak uważacie, daję wam wybór, nie jak inni youtuberzy. Choć nie jestem youtuberem, bo youtubery są tak tysiąca lajków, tysiące subskrypcji, tu tak około. Ja mam dwadzieścia trzy. Jedną czwartą. Ale dobra. Ja już was zostawiam, nie męczę wam dupy. Zależy wam, czy wam się spodobało, ale nie wiem. Róbcie jak postępujecie, ja wam daję wolny wybór, ten kanał będzie wolnym i najlepszym kanałem, jaki jest na YouTubie, tak się postaram. Tylko dla YouTube'a i nie dla hajsu, nie jak inni fałszywi. Pozdrawiam, dzięki. Dobra, narka. Zapraszam do kolejnych filmów.